Siemanko, słuchajcie, dzisiaj mam dużo do ogarnięcia, bo no jutro jadę, opuszczam Bangkok, jadę na Pattaję na prawie dwa tygodnie. Tak więc no dzisiaj muszę się spakować, muszę zrobić pranie, wszystko wiecie, sobie pouporządkowywać. Dlatego postanowiłem yy, pójść na basen, <laughs> bo mi się nie chce. Słuchajcie, zawsze tak mam, nie? Mam dużo roboty, zostawię sobie na później. Na razie sobie skoczę do basenu. Ach, kamera moja nie jest wodoodporna. Mam nadzieję, że ten, że, yy, że nie wpadnie mi do wody, no bo byłoby już po nagrywaniu. Skończyłoby się nagrywanie i, <laughs> i koniec. Trzeba byłoby nową kamerę kupować. Nie wziąłem mikrofonu, bo nie miałbym sobie do czego przyczepić mikrofonu. Tak więc nie wiem, jak będzie z dźwiękiem. Słuchajcie, nie ma to jak sobie wskoczyć, jak jest na dworze trzydzieści parę stopni, do basenu, schłodzić się. Ale teraz na Pattayi, jak przypłynę, jak sobie przypłynę, po, jak się wybiorę do Pattayi, to tam będę przecież miał wodę, prawda, plażę. Nie trzeba będzie wskakiwać do basenu. O, ale fajnie. A co? A pranie samo się zrobi. Znaczy to trzeba wrzucić tylko. Może zaraz pójdę wrzucę. Posiedzę tu jeszcze trochę w basenie. Choroba mi trochę przechodzi, wiecie? Mm, trochę na gardle jeszcze czuję, trochę na nosie, ale ogólnie samopoczucie jest spoko. Yy, w tym odcinku opowiem wam trochę o moich przyszłych, o moich planach na najbliższe parę miesięcy. Chociaż tak daleko to jeszcze nie wychodzę do przodu, ale mniej więcej wiem, co będę robił. A dalej, dalej to nie wiem. Kurde, ale fajnie chłodno. Powiem wam, nawet takie zimno trochę jest. Super relaksacyjnie. Ja sobie tutaj chwilę popływam, po rawie popływam. Prawie kraulem. <laughs> A teraz na plecach. A! Słuchajcie, noga od kopnięcia Pawła Pająka jeszcze boli. Dlatego trzeba ją troszeczkę rozruszać, najlepiej pod wodą. Hotel, w którym mieszkam, to już też widzieliście. Może wam pokażę dzisiaj pokój bardziej. O, nagram wam dokładnie, jak wygląda mój pokój. tysiąc sześćset złotych płacę miesięcznie. Piękna lokalizacja. Fajny basen, fajny ogródek. Chill, spoko ludzie. Ogólnie jest elegancko. Zapraszam wszystkich na odcinek Prawie Travel jeszcze z Bangkoku, a już wkrótce z Pattayi. Widzimy się w następnym ujęciu. Słuchajcie, dowiedziałem się teraz, Co to znaczy? Co to znaczy prawdziwa moc low kicka? Przyjąłem takiego kopniaka, że no już podziękowałbym za następnego, nie? Minęły prawie czterdzieści osiem godzin od kopnięcia Pawła Pająka. Noga jeszcze mnie boli, jeszcze kuleje, chociaż trochę mniej niż wczoraj. Dlatego dobrze na basenie się trochę rozruszać, poćwit-, poruszać nogami, tym mięśniem. O! I wracać do żywych. Powiem wam, że nie chce mi się kurczę stąd wychodzić. Nie chce mi się stąd wychodzić. Mam już pomarszczone palce. No ale jest za dobrze, jest za dobrze. Słuchajcie, na dworze jest trzydzieści, chyba nie wiem, z dwa stopnie. Woda ma, nie wiem, dwadzieścia kilka, dwadzieścia pięć, nie mam pojęcia, ale jest cudnie. Słuchajcie, było miło, ale trzeba wychodzić. No jednak trzeba te rzeczy załatwić, żeby, wiecie, mieć to już z głowy. Czyli co? Wyskakuje pranie, suszenie, lekkie pakowanie i live na TikToku. I live na TikToku. A w tym czasie, jak będę robił pranie, sprzątanie, prasowanie niby, poopowiadam wam o moich planach. Tak więc zapraszam na ten odcinek. Ale najpierw trzeba się troszeczkę wysuszyć. Mam ręcznik. Trochę ręcznikiem, trochę słońcem. Chodźcie, pokażę wam. Chodźcie, pokażę wam fajny ogród. Ogród, altankę. Chyba tutaj byliśmy, jadłem tutaj robaki wcześniej. To jest ta cała altanka, z którą sobie można, wiecie, posiedzieć rano, wieczorem, w południe, z laptopem, popracować, coś zjeść. To jest czwarte piętro tego hotelu. Zobaczcie, tutaj siedząc sobie, macie taki widok na basen, prawda? Może nic takiego super nadzwyczajnego, ale mi się podoba. Naprawdę, czuję się w takim malutkim jakby ogrodzie na czwartym piętrze tego hotelu. Stary hotel, ale ma swój taki vibe. Dookoła budynki. Ja to często pokazuję na live'ie na TikToku. Czasami zapominam, yy, że to nie ma tego jeszcze na YouTubie, prawda? Chociaż chyba na odcinku z jedzenia robaków to zamieściłem. No dobra, idę na słońce.
Trzeba wysnąć trochę, wiecie, słońcem, trochę ręcznikiem i idziemy do góry. Szybka ogarka, wycierka, windę zamawiamy na e, czwarte piętro. Ej, gdzie ona jedzie? O Jezu, słuchajcie, w tej jednej windzie wypadł przycisk na moje piętro akurat, o w tej po prawej i muszę, kurde, od dwóch dni muszę tą po prawej windą jechać na piętnaste piętro i jedno piętro do domu zejść. Bida, <laughs> bida masakra. Zobaczcie, bida, nie ma mojego piętnastego piętra. O.
เอาไปเก็บเพราะว่าไอ้ก็ได้พอสี่แล้ว
เอาเหรอ ตุกก็ว่าเจ้าคือ เอาไป
ก็เลยสี่ดู
ตุกคิดว่าตุกเสียไปใส่ตู้ให้เธอ เอาไปเองเลยติ
No, no, forty.
ได้ได้หมวยได้
O, ja schodzę piętro niżej z buta, nie? Do mojego, na moje piętro. Słuchajcie, ta e, pani, która była w windzie, sprzątaczka jakaś, też widzę nos zajechany, chora, z nosa jej cieknie. Wirus panuje, to jest prawdziwa rzecz tutaj w Tajlandii. Nie ma żartów. Słuchajcie, to jest widok y, z mojego piętra. czternaste piętro, widok na okolice tutaj y, moją. Widać miasta, miasto, budynki, wieżowce. Bardzo blisko centrum, dosłownie dwie przystanki metrem, znaczy dwie przystanki, dwa przystanki pociągiem. Jesteśmy dosłownie w centrum, tak więc no bliziutko. Hotel ma super położenie. A teraz jesteśmy w pokoju u mnie, w hotelu. Zobaczcie sobie. Nie wiem, czy wam pokazywałem. Słuchajcie, na live na TikToku pokazuję często ten hotel, ten pokój, no ale teraz zobaczcie sobie o tako. Wchodzimy. Jest sporo miejsca. Powiem wam elegancko. Łóżko duże, wygodne. Klimatyzacja bardzo dobrze chodzi, chociaż jej praktycznie nie używam. Wieczorem sobie schładzam, tylko na chwilę śpię bez klimatyzacji. Teraz też zobaczcie, drzwi balkonowe są otwarte, dobra temperatura. Ten pokój jest schowany w takim rogu, więc kurczę, słońce mi tu nie grzeje, jest chłodno, jest fajnie. Biureczko, na którym sobie pracuję. Yy, biureczko, jakieś tam pierdoły, lodówka. Chodzi, kurde, powinien ją wyłączyć, kurde, ja prawie jej nie używam. Yy, półki na jakieś pierdółki, stół, na którym sobie jem, czajnik, który sobie kupiłem. Wyjście na balkon. O, tu mamy wyjście na balkon. Tu sobie rzeczy jeszcze takie podsuszam niektóre, wiszą sobie na takiej siatce. Yy, widok Na miasto. Czekajcie, czy fokus złapie? Miasto, tak jak mówiłem, bardzo blisko mieszkam centrum. No na dole co? Basen, na którym sobie wcześniej pływałem. A tu zobaczcie, ściana, bo jesteśmy schowani w rogu. Słuchajcie, to jest stary, stary hotel, ale dzięki temu, że jest stary hotel, to ściany są grubsze. No i taki bardziej, bardziej chyba solidny jest. Tak wyczytałem w internecie, że ludzie, niektórzy to nawet wolą właśnie w takich starszych hotelach mieszkać, bo te nowe to wszystko tak jakby z dykty robione, wiecie, na, no po taniości. Umywaleczka, oczywiście woda do mycia zębów. Ja. Kibelek, <laughs> kurde jak kibel. I wanna z prysznicem. No tak nie lubię takiego rozwiązania, że jest wanna tutaj pod spodem, to trzeba wchodzić. No ale dobra, tak jest. A tam się skarpety namaczają, bo będzie trzeba jeszcze je wyprać. Yy, tak więc o, taki oto hotelik. Taki oto pokój. tysiąc sześćset złotych miesięcznie. To mi graj! A ja się pakuję, właśnie sobie spakowałem rzeczy do zrobienia prania. Idę teraz zrobić pranie. Nie będę wam pokazywał, jak się robi pranie, bo już wam pokazywałem na którymś odcinku. Jak chcecie zobaczyć, jak się zrobi tanie pranie i suszenie na monety, to poszukajcie, w którymś moim odcinku będzie. Siemanko i widzimy się w następnym ujęciu. Panowie i panie, idę zrobić pranie. Pranie wstawione. E, teraz mamy godzinkę czasu, aż się wypierze. No teraz już mnie, w sumie to mniej niż godzinę. Więc e, trzeba wyjść coś sobie przekąsić. Wy, pójdziemy na taki street food fajny. Zobaczymy, może coś fajnego sobie zjemy. A tu popatrzcie sobie na moją okolicę. A ja wam poopowiadam, jakie są plany na kolejne dwa tygodnie. Jutro jadę na, do miasta o nazwie Pattaya. Pewnie wie, wiele osób z was kojarzy to miasto. To jest tak jakby miasto rozpusty, imprezy, kluby i te sprawy. Ale mnie tam bardziej interesuje plaża i wyspa naprzeciwko e, tego miasta, e, Koh Larn, jakoś tak to się wymawia. E, I tam spędzę dziesięć dni. Będę tam do dwudziestego stycznia. Wracam do Bangkoku dwudziestego stycznia i dwudziestego pierwszego stycznia lecę do Wietnamu. Tak więc yy, kolejne dwa tygodnie będą moim zdaniem ciekawe, inne. Z Bangkokiem już się żegnam. Dzisiaj się, dzisiaj właśnie zrobiłem pranie, pakowanie. Zaraz niedługo też będzie uskuteczniane.
Busa zamówiłem ze strony jeden dwa, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale za busa płaciłem siedemnaście złotych do Pattayi. Słuchajcie, na live'ie na TikToku jedna osoba mi napisała, że ona w-, wzięła taksówkę do Pattayi z Bangkoku i zapłaciła chyba dwieście złotych. Ja mówię, no takie są ceny, czy nawet więcej, nie? A ja mówię, czego nie, nie wiedziała, nie zamówiła tego busa? Bo nie wiedziała jak. Tak więc jeżeli kogoś interesuje, jak ta strona się nazywa, mogę sprawdzić. Napiszcie w komentarzu, to wam odpowiem. Yy, bo tam są busy nie tylko do Pattayi. Możesz dostać się w różne rejony Tajlandii, a nawet dalej. Dobra lokalna strona z busami, autobusami po całej jakby Azji, prawda? No, no to to by było na tyle z tych takich planów krótkoterminowych. Yy, do Wietnamu jak lecę dwudziestego pierwszego stycznia, to ludzie, słuchajcie, na trzy miesiące tam się wybieram i pierwszy miesiąc już sobie wynająłem hotel czterogwiazdkowy, a nawet może cztero i pół gwiazdkowy, z basenem, chyba dwoma basenami na dachu, przy samym morzu, z widokiem na morze. No grubo poleciałem, więcej mnie to kosztowało niż wam mówiłem, że będę miał hotel za tysiąc złotych w Wietnamie. Ten będzie mnie kosztował jakieś tysiąc trzysta złotych na miesiąc. Nie, nie są to jakieś duże pieniądze, ale no więcej, nie? Miało być do tysiąca. Jak będę na miejscu w Wietnamie, to wtedy sobie yy, popatrzę za jakimś innym hotelem. A może zostanę tam dłużej, nie wiem, zobaczę, czy mi się spodoba, czy nie. Tak więc zapowiada się fajny miesiąc, fajne dwa tygodnie, w których właśnie jestem teraz w Bangkoku, będę w Pattayi i będę leciał do Wietnamu. Tak więc będzie się działo, będzie co nagrywać i będzie gdzie robić live'y. Tak szczerze powiedziawszy, to... Czekajcie, bo tu sobie wejdę. Tu zobaczcie, normalnie sobie schodzimy z głównej ulicy i zobaczcie, jaki zaułek tutaj jest. Taka oaza spokoju, restauracja w takim pięknym położeniu. Tutaj przewiew piękny wiatru, chłodno się od razu zrobiło, bo jesteśmy schowani od słońca. Zobaczcie, tu mamy już takie zasłonięcie od słońca. Rośliny, woda skapuje. Kurczę, no coś niesamowitego. Centralnie obszarze, tam jest główna droga, główna droga, stacja pociągów, wszystko. A tu mamy takie, kurczę, odchylenie od tego wszystkiego.
No, do czego tutaj dążyłem? Czekajcie. Wietnam, Pattaya, pakowanie. Aha, już wiem. Nie lubię strasznie zmieniać miejsca zamieszkania tak często. Ja to lubię, wiecie, zostać w jednym hotelu i na przykład siedzieć w nim, nie wiem, miesiąc, dwa. A jak teraz zobaczcie, jutro do Pattayi, muszę się spakować i z walizami lecieć na busa do Pattayi. Potem za dziesięć dni muszę się pakować i na busa śmigać do Bangkoku. Potem muszę się na drugi dzień, no już nie pakować, ale śmigać na samolot do Wietnamu. No taki tr- travel, nie? Prawie travel, prawie travel, bo <laughs> wolałbym jednak obstać w jednym miejscu, prawda?
บอกอ่านคลิปไม่เป็น
Zobacz, jeszcze kuleję, nawet jak po schodach schodzę. Paweł Pająk, jeżeli to oglądasz, zobaczysz, chłopie, będę trenował w Danang w Wietnamie. O świcie na plaży będę biegał, trenował ciosy nogą, ręką i kiedyś ci oddam. <laughs> O, tutaj czasami jem w tej restauracyjce, mają dobre ceny, siedem złotych, siedem pięćdziesiąt, pięć złotych, sześć za porcję, dobre zupy tom yum, yy, dobre i duże porcje. Ale dzisiaj chcę zobaczyć coś tutaj na ryneczku, co oni tutaj mają. Takie coś do przekąszenia, wiecie, w ruchu, żeby nawet, nawet nie siadać, tylko złapać, wziąć, ugryźć i iść dalej. Musimy wyjąć pranie, jak się zrobi, i wrzucić pranie do suszarki. No i przejdźmy się, co oni tu mają. Oni dopiero się rozkładają. To czyli też dobre, ale też dobre albo niedobre, albo mają pierwsze dają wczorajsze, co im zostało, a później <laughs> odgrzewają swoje nowe. Nie wiem, jak tutaj działa. Tu takie patyczki to ja nie lubię, bo to takie jakieś pierdółki. To mi się nie podoba. Słuchajcie, tutaj mamy wróżkę. Mi nie powróży, bo ja nie rozumiem. Tutaj jakieś szejki owocowe. To też na to nie mamy ochoty. O, tu takie zestawy tych sajgonek. To dobre z sosem. Może bym się spytał, ile takie kosztują. Akurat nie mięsne, warzywne. Hello, how much for this one?
จะ forty-five forty-five บาท
forty-five? Którą bierzemy? Którą sobie wybramy? Wybierzemy może tą? Taki co z tym jest. Same price? All same price? All same price? Okej.
Same same.
Okay.
โอ้ยแรกไปเมื่อกี้เอง ไปแล้วหมดแล้วเกลี้ยงเลย
Okay. No to weźmiemy te. No dobra.
Co, a to już jadłem, to już jadłem ostatnio, słuchajcie. Na live to jadłem bardzo dobre, sos jest ostry, ale ja chcę spróbować o te, albo o te spróbujemy. A to są z rybą? Z czym to jest? To jest z rybą jakąś, a to z paluszkami krewetkowymi. O, wezmę te, bo te już jadłem. I will take this one. pięć złotych, pięć złotych za tą paczkę y, sajgonek, nie? Z sosem. Kurde, no i tak to jest tanio, i tak to jest tanio. Kurczaków, no nie będę, słuchajcie, nie będę cały czas mięsa jadł, prawda? Bo to możemy mięso jakieś sobie zamówić, to ja to wszystko na głębokim tłuszczu robione. Tak samo to i jakieś jajka, zobaczcie. Jajka smażone na kulku, to nie, to tego nie chcemy. Kraby. A to, to w tych pudełeczkach to są kraby? To jest krab, widzę, że to jest krab. Ale w tych pudełeczkach to co to jest? Krabizna, krabizna. No i dobra, słuchajcie. Ja kupiłem sobie te fajne te sajgonki z sosikiem. O, tu pani ma takie pyszności. Pyszności ma pani takie. Ja to jadłem ostatnio, pani mnie chyba pamięta. Bo tutaj troszeczkę wybrzydzałem, znaczy wybrzydzałem. Chciałem wybrać wszystkiego po jednym. <laughs> Wszystkiego po jednym chciałem. Czekaj, co było dobre? Co było dobre? Sawadee krap. Yy. Can you give me three this one? Jest one, two, three. O, to są pyszności. I dobra, że nie mamy co... Mm. And three this one, round one, two, three. Co, wiecie, jakie to jest pyszne? Mięciutkie i takie dobre z nadzieniem? Masakra. I to kosztuje dwa czterdzieści. Niepojętne, niepojętne, co oni mają tutaj z tymi cenami. A ja czuję, że mi coś znowu gardło, a czy znowu mi coś nos jest zapchany. Tu mi się poda ten deal taki, wiecie, z ręki do ręki, pieniądze, coś tam ten. Thank you. No i dobra, i niecałe pięć złotych za sajgonki, niecałe pięć złotych za, kurde, tyle słodkiego. Zakupy udane, wracamy na hotel. A może jeszcze gofra? Oj, aj, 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 nie, może już gofra nie. Kurde. I to jest, słuchajcie, to jest problem w Tajlandii, jest to, że masz dużo fajnych rzeczy, one są tanie, ale masz ich tak dużo, że a, to może to jeszcze, a, to może to jeszcze, a, to może to jeszcze, nie? Sztosik.
Zakupy zrobione, wracamy na hotel, e, zjeść to, zrobić, a czy zrobić, wyjąć pranie, zrobić suszenie, a potem e, lekkie pakowanko i lecimy na stare miasto bangkokowskie. Nie wiem, czy będę to nagrywał na kamerę. Na pewno zrobię live'a na TikToku, więc jeżeli jeszcze mnie nie obserwujesz na TikToku, to zapraszam. Mamy naprawdę fajną ekipę, fajni ludzie. Cały czas sobie gadamy, oglądamy, zwiedzamy. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie. TikTok prawie travel. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno wezmę ze sobą tam kamerę i zrobię ujęcia. Yy, tak więc na pewno zobaczymy to jakoś na, na tym, na YouTubie. Może takie przebitki z muzyczką. To się okaże. Pa, para, pa, pa. Para, pa. Para, pa, pa, pa. Ale słuchajcie, życie jest piękne. Piękna pogoda. Miasto, beton, asfalt, ruch, autostrada, korki, ale też piękne miejsca do zwiedzania, parki, zielono. Super jest Bangkok, super. dziewięć na dziesięć, tak jak mówiłem wcześniej. Bardzo mi się Bangkok podoba. Chociaż jeszcze nie byłem w takich miejscach typowo turystycznych, co nie? Jakieś, wiecie, pomniki, świątynie, takie inne rzeczy. Ale dużo jest kanałów, prawda, o Tajlandii. Tam ludzie zwiedzają takie miejsca, możecie tam sobie obejrzeć. U mnie jest takie, wiecie, prawie travel. Jakby to zwał, prawie travel. Patrzcie, mamy ludzi, którzy to naprawiają. Hello. A tu zobaczcie, a tu zobaczcie, co się dzieje. Na pół ulicy dymią. Się jara dziewczyno, się jara chłopaku. To grill w Bangkoku na stojaku. Nice.